Jezus przez życie mnie wiedzie, daje mi silne swe dłonie, kroczy przede mną na przedzie i drogę wskazuje mi wciąż. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym. Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać z Nim. On mnie obdarzył pokojem, duszę nieczułą poruszył, miłość i radość dał swoją i w serce nadzieję mi wlał. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym. Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać z Nim. Krzyża ciężkiego ramiona gniotły mu barki straszliwie, potem za grzechy me skonał, bym jeszcze zbawienie mógł mieć. Jezus jest mym przyjacielem, Jezus jest obrońcą mym. Jezus jest mym Zbawicielem, zawsze chcę przebywać z Nim.